Są podwójnie skrzywdzone przez los. Dzieciom chorym na ultrarzadkie choroby rzadko udaje się pomóc. I najczęściej nie dlatego, że medycyna nie znalazła jeszcze dla nich ratunku. Lek na dziecięcą postać Alzheimera jest, ale nieosiągalny. Cena zaporowa, brak refundacji. Z innymi osieroconymi chorobami jest podobnie. Elżbieta Byszewska.
No, on jest taki kochany.
Pawełek ma dwa lata. Szczęścia w życiu nie ma. Urodził się z niezwykle rzadką chorobą genetyczną. W jego organizmie odkładają się szkodliwe substancje. Zaczynają go zabijać.
Nasz y, lekarz twierdzi, że nie ma sensu grzebać dalej, szukać specjalistów, żeby pomagać, skoro to choroba jest śmiertelna. Prędzej czy później i tak umrze, także nie mamy, mamy szukać żadnej pomocy.
Ale szukają wszędzie. Wiedzą, że jest lek, który może spowolnić chorobę, na jak długo nie wiedzą. Znana jest za to cena. Kilkaset tysięcy złotych rocznie. Państwo nie płaci.
Musi wyzdrowieć.
Zostaje wiara. Wiara podtrzymuje przy życiu rodziców Elizy. Jedno dziecko już stracili. Michał miał czternaście lat. Nie był leczony. Teraz walczą o Elizę.
Najtrudniej jest w te dni, kiedy przychodzi odpowiedź z ministerstwa albo z N F Z-u, że, że niestety nie można, nie da się, nie, nie warto, bo wprost w tych pismach, że wszystko za drogo. Wtedy są smutne dni.
Od trzech lat żyją tylko jednym, jak uzbierać miesięcznie pięćdziesiąt tysięcy złotych. I dzięki pomocy ludzi to się udaje.
Ja obudzę się rano i, i myślę, ile mamy na koncie fundacji, na ile opakowań jeszcze to starczy, gdzie jeszcze mogę poszukać wsparcia, jak mogę zapewnić mojemu dziecku leczenie.
Doktor Dariusz Rokicki z Centrum Zdrowia Dziecka zna argumenty, że leczenie chorób sierocych jest kosmicznie drogie, że terapia nie zawsze zdziała cuda, ale jest przekonany, że leczyć trzeba.
Żeby to leczenie zastosować pomimo ceny tego leczenia. Zważywszy, że to nie jest liczba pacjentów duża, to są pojedynczy pacjenci w, w skali kraju.
Nasze życie to choroby ultrarzadkie.
Teresa Matulka ma troje dzieci nieuleczalnie chorych, czwarta adoptowała. Wiedziała, że inaczej dziecko będzie bez szans. Dzień zaczyna od pisania listów do urzędników z prośbą o pomoc. Czasami udaje się wygrać na niektóre leki, wywalczyła refundację.
Mam pod opieką pięćset dzieci ze stowarzyszenia. I jak ja im przykład dam, że się nie uda, że mają, mają się załamać i mają umrzeć, ponieważ nikt im nie pomoże. Ktoś musi dać im siłę.
Justyna Matulka wie, że nigdy nie będzie zdrowa, choruje na mukopolisacharydozę. Jej kości nie rozwijają się z resztą organizmu. Teraz czuje się lepiej, innych życzeń nie ma.
Się spełniało wszystko, co się miało spełnić.
Michał Matulka ma wrodzoną łamliwość kości, jeździ na wózku. On też nie narzeka na los.
Chciałbym chodzić.
To jest takie marzenie największe twoje?
Tak.
Elżbieta Byszewska, Wiadomości.